Dobra, ojciec, chodź, dzisiaj idziemy do tego szpitala się zbadać.
Dobra. Może być.
A to dalej pipczy.
Ale a czemu? Czemu nie mogę znowu skarbu?
On to dalej nie ogarnął.
Idziemy go wyzywać, czy w sumie nie?
Dobra, chodź, nieważne.
Albo dobra, ukradniemy auto.
Nie ma co, chodź.
Dawaj, idź po jakieś auto. No, idziemy przez te pasy i kradniemy auto.
O kurde, ktoś tu miał wypadek.
No bierz takie fajne.
Kuźwa, zamknięte. A te? Zamknięte. No nie, nie wejdziemy.
Kubany.
Musimy iść.
Nie chcę, mi się boli mnie noga.
Dobra, to... O, kuźwa, coś zajebałem w ten słup. Może ty będzie otwarty.
Nie wiem, nie wiem, synek.
O, trochę wgniotłem, ale nie jest otwarty dalej.
Albo dawaj, wbijaj na jezdnię i zabieraj komuś auto.
Nie. Nie będę aż tak.
Synek, bo ty na jezdni jesteś.
No kurde, widzisz, jakby była aż to i do chodzenia, to?
No nie po sionym leziesz.
No idę po tym przecież.
No i teraz dobrze. Gdzie ten szpital?
No, w tym dużym mieście. Dobra. 5 godzin byliśmy w tym walonym szpitalu.
No, nawet się tam iść nie opłacało, bo i tak zdrowi jesteśmy, więc
Zdrów jak ryba.
straciliśmy czas i kasę.
Nie no, darmowo było chyba.
A tego nie mamy. Dobra, to
No ojciec kupuj ten, jutro idziemy po te moje auto, tak?
No kupiłeś mi auto.
Co, ja tobie. Ty mi kupujesz.
No niech ci będzie, bo urodziny masz.
Ta, ja mam urodziny.
Przez jedno wróciłeś.
Ty, ojciec, ty piłeś? Od kiedy ja mam urodziny?
No przecież może. Nie no, nie piłem.
Ja mam, człowieku, urodziny w lutym, a jest kurde czerwiec.
No dobra, może trochę piłem.
Dobra, chodź do tego domu i jutro pojedziemy po te auto.
No to ty mi kupujesz auto, zepsułeś mi auto.
No to ci kupię na urodziny, masz za 2 dni. Czy jutro nawet.
Dobra.
Jutro masz urodziny, jak dobrze kojarzę. Tak, jutro masz.
Dobra, to ja też ci kupię, synek.
Nie, ja sobie sam kupię, ja sobie specjalnie oszczędzałem. Ale ty mi pamiętasz do ten. Ja... A w ogóle ubezpieczalnia ci ile dała? 20 tysięcy chyba, bo ja do nich dzwoniłem. Ubezpieczalnia...
Nie, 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 człowieku, to trzeba jeszcze...
Nie, ja to...
Poszło do kasacji i jeszcze trzeba zobaczyć, za ile ktoś to kupi.
No... Nie, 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 nie. Ja to do ubezpieczalni dałem. Dobra. Dobra, ojciec.
Dobra, synek, ja już jestem trzeźwy i faktycznie było 20 tysięcy.
Idziemy chyba po te auto.
Wracając do rozmowy.
No dobra, to chodź po te nasze, moje auto nowe.
Co po sionym leziesz?
Idę po drodze, ojciec, o co ci chodzi?
Ale po drodze dla aut.
Dobra, tam. O, sprawdzimy u tego pana, czy naprawił auto. Chyba nie. Chyba nic z tego.
No to lipa jest z tym laweciarzem.
Proszę pana, gdzie pan jest w ogóle? To chociaż ostatni raz posłuchaj ten piękny ryk.
No, no, no. Proszę. To będzie długo. Tak. Takie piękne auto. Takie piękne auto już zepsute.
Ale ledwo odpala już.
Dobra, wychodź z tego auta już. My tu po nowe auto przyszliśmy, a nie że jak zepsutego wraca.
Dobra. Tylko ostatni raz go odpala. O, już ledwo. Dobra. Ojciec, chodź. Chodź, idziemy.
No, człowiek.
O kurde. Ojciec, bo ja tutaj utknąłem.
Wychodzimy.
O, czekaj.
Jak to jest?
Dobra, wyszłem.
<laughs>
Śmiesznie, prawda, ojciec, że mnie ściana za ten wzięła. Dobra, ojciec, chodź do tego miasta, bo to było w tym mieście chyba, tak?
No.
Tak.
Dobra, chodź na przystanek autobusowy. Może autobus nas zabierze.
Dobry pomysł. No nie wiem, nie wiem. No to czekamy.
Dobra, ojciec, to jest chyba za rogiem tutaj. Okej.
No tak. O, są tu od razu jakieś auta. No, to pewnie tego pana.
O kurde, to ale ładna ta Oktawia.
Co? Jaka... Nie! Synek! Nie wchodź!
Dlaczego nie?
Ja ci BMW kupiłem!
Serio?
BMW ci kupiłem.
Nie kupiłeś, tylko znalazłeś.
Tu!
Ty zaś jesteś napity. Ja kupuję przecież. Gdzie jest ten pan w ogóle?
No ale jest załatwiona tu. Nie wiem, on pewnie też siedzi, leży w rowie.
<laughs> Jak ty zawsze. Dobra, nie wiem, wsiadam.
Synek, możesz brać ze mnie przykład.
Zobaczę, idę zobaczyć.
Tak bez pytania wchodzić? Ja cię tak nie nauczyłem. To czekaj, aż przyjdzie.
Dobra.
No ale ty musisz zapłacić za te auto.
Posłuchajmy tylko. Ale ja tylko chcę posłuchać. Uhuhu. Ale ona będzie jeździć, kurde. Gdzie jest ten pan?
Co się dzieje?
Dzień dobry, przyszliśmy kupić auto.
Synek tak się nie robi. Synek tak się nie robi.
Przyszliśmy kupić auto, proszę pana.
Co? A, auto. Które? Bo nie pamiętam.
TBMW.
A, BMW.
Dobra, proszę pana, można się przejechać?
No to
I
chcecie poznać cenę na początku, czy chcecie na początku spróbować im pojechać?
pojechać nim, poprosiłbym.
Okej.
To niech pan wsiada, a mój ojciec do tyłu wsiądzie. Wsiadaj, ojciec, do tyłu.
No, ja do tyłu sobie siądę.
Już wszedłem.
Wygodnie tam masz z tyłu, ojciec?
Może być, może być.
Dobrze. To można mu trochę dać, tak trochę szybciej pojechać?
Ale jak się rozbijesz, to ty płacisz.
O.
Nie ja.
A można tryb sport włączyć?
Włączę. To przecież jazda próbna.
Dobra.
Ładnie idzie.
Panie, a ile to auto kosztuje? Ile coś takiego kosztuje?
Tak, te auto kosztuje 41 tysięcy.
A to się tak składa, że my akurat mamy 40 tysięcy. To może niech pan zejdzie trochę z ceny. Jak pan myśli?
O ile? O ile?
35 tysięcy i biorę.
A jaka dla pana by była najlepsza oferta?
34, 33,5. Najlepsza oferta.
No, ja panu powiem
Albo 35, albo 33.
37.
36,5.
Ta, dobra, 36 dawaj.
36.
38.
36.
39.
36,5.
36.
36,5.
36,5.
40.
Nie da! Panie, 30, no 36,5.
Straci pan kupca. Niech pan pomyśli. 36,5.
37,5.
36 i bierzemy.
Dobrze, bierzemy.
36,5.
Dobra, 36.
37. 7.
36,5.
36. 36,5.
Dobra.
Dobra, jest, tak, bierzemy, bierzemy.
Dobra, to proszę tam wrócić, ja muszę pójść po dokumenty.
Proszę pana, ja wyjadę jeszcze za miasto. Przetestować, czy na pewno to auto się nie rozleci, czy pojadę na te dziury.
O, tylko się nie rozbij. Jak się rozbijesz, to mi musisz płacić 100 tysięcy.
Nie, na spokojnie. Dobrze.
Ale
A ja bym się zgodził.
A ja nie.
no właśnie, pana jest.
A ty byłeś mechanikiem?
Ja? Ja byłem.
Na ile lat fuchy?
Ile lat?
Ile?
A nie, ja mam...
W tym zawodzie 60. Nawet kiedy jeszcze nie istniałem, to pracowałem.
Panie, panie, pan jest chyba też nie jest trzeźwy.
Co? Ja nie krześlę. Ja zawsze jestem trzeźwy.
Tak, na pewno, na pewno. No, już ci wierzę, ty żulu,
No, a pan jest prawnikiem.
ty menelu.
Ale ta BMA idzie, bierzemy ją.
A jest pan menelem.
Bierzemy ją.
Dobra, pan już niech będzie cicho. My kupujemy te auto i tyle.
Zamknij mordę.
Ja już nie będę z panem rozmawiał.
Temitu.
Ja już z panem nie będę rozmawiał.
Pan jest tak czarny, że przy panu Walter White jest
Proszę pana, proszę pana. To jest rasizm, proszę pana.
biały.
Ja zgłoszę.
Rasizm. Skąd pan wie, jaki jestem pochodzenia rasistowskiego?
Dobra, to jest debil.
Nie zauważyłem uciec.
Dobra, nie kłócimy się z nim, my chcemy tylko tą BMW.
Co się wasz głos?
Jedź, synek, jedź.
Jadę, kurde. Tak jak mnie wychowałeś. Jadę tak, jak mnie wychowałeś.
Ale nie, na pas wjeżdżasz.
Tam debilu.
Na pas zaraz, no na pas wjechałeś.
No ty jedziesz po środku. Tu nawet kierunkowskazów nie ma.
Jakbyście zobaczyli, jak przed chwilą, jakbyście się nie kłócili i zobaczyli, jak jeździłem.
Nie ty jesteś.
Przed chwilą ja wjechałem tam, gdzie jest ojciec nasz dom, to ja tam...
Ale ja widziałem, jak jechałeś. Jechałeś dobrze, a teraz ty wywalasz.
No nie, właśnie jechałem dobrze,
Dobra.
Prawie dachowałeś.
nie dobrze.
Jedź tam w prawo.
Ty masz prawo jazdy.
Dobra, zaraz się do tego auta wywalimy.
Uhu! O!
Ej!
A ja jestem księdzem.
<laughs> Ojciec, to jest wszystko kontrolowane.
Synek, co ty, coś odjebał.
Wow!
Co tu tak pachnie
Synek, ty zaraz auto rozwalisz.
paloną opą? Czy wypaliliście tu papierosy?
Nie.
Nie, gumę.
A, gumę turbo! Teraz tak guma turbo smakuje. Gówno. To już wiem, dlaczego tu tak śmierdzi. Dobrze. Proszę wysiąść, ja tylko pójdę do mojego mieszkania na pierwszym piętrze.
Dobra, już do dokumenty.
No, już idę po dokumenty. Tylko pójdę do mojego rowu.
To idź tam siedzieć w rowie.
O kurde, wszedłem przypadkiem nie do tego auta.
Dobra, synek, my kupujemy to auto i będzie spoko. A to teraz po młodzieżowemu mówi.
Dobra, mam papiery. Mam papiery. Proszę tu podpisać. Podpisać. Też podpisać.
Dobra, ojciec, ja to podpiszę, ja to kupuję to auto.
Tu, proszę ukuć w palec i dać tu swój odcisk z palca. I proszę mi dać teraz pięknie zapakowane.
Dobra, na tej oktawce.
No chyba cię boli coś.
Na oktawie.
Dobra, daję ci kasę, daję ci, daję.
Ja daję, ojciec, ja daję, przecież ja mam. Ty jesteś napity też z nim, czy co?
No chyba.
Synek, ty zawsze umiesz zgadnąć. Synek, ty zawsze umiesz zgadnąć.
Ja przecież mam hajs, a ty mówisz, że ty płacisz, kuźwa. Dobra, na tej oktawie się podpiszę.
No ja w sumie nie mam żadnego hajsu.
Daj tą oktawię.
Ja w sumie nie mam żadnego hajsu.
Na tej oktawie podpiszę, niech pan mi da te tylko to.
Papiery.
Proszę papiery, proszę podpisać w 5 miejscach, tu, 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 tu i tu. I proszę się ukuć w palec i zostawić ślad krwi na swoim palcu.
Dobra, dobra, nie, dobra, dobra.
I na papierze. I proszę róg papieru polizać, jakbyś jednak ukradł mi to auto. Albo nie zapłacił.
Podpisane. Ma pan te 36,5 tysiąca, ja idę, nic nie kuję, podpisałem, nic nie będę kuć sobie ten.
Dobra.
No i to trzy w dupę.
Ale pamiętaj, ja cię chyba skądś znam. Czy ty mi przypadkiem nie wjechałeś dzisiaj w płot?
Nie?
Nie, a co? Przecież my...
Okej.
Ale kiedy my mieliśmy niby wjechać w płot? Przecież my tak dobrze jeździmy.
Ojciec, co ty się do niego drzesz, jak już odjechaliśmy daleko?
Dobra, do widzenia. Bo mnie wkurza.
Dobra. A matka chyba mówiła, że mieliśmy zajechać do Dila.
To jedź do tego dina swojego.
No, Dila. Albo zajedziemy do Domino w sumie.
No, do Domina będzie lepiej.
Bo mamy obok przecież, bo ona mówiła, że do Dila, ale w Domino też będziemy. Kupimy te rzeczy, co ona tam chciała. O kur...
No kup. Synek, co ty odwalasz?
Za bardzo, za słabo zahamowałem. Na czerwonym się nie zatrzymałem, musiałem wrócić trochę.
Synek, ty jeszcze musisz się dużo nauczyć. Jak wtedy jedziesz?
Jadę do domu przecież.
O człowieku, zaraz się coś stanie i co będzie? Synek, nie skacz tak. No na pas!
Ale ja wyprzedzam, ojciec, nie będę jeździł jak te debil.
Dobra, wyprzedź już go. Synek, ile ty jedziesz?
Wcześniej też tak jechałem, nie miałeś problemu.
Synek, zaraz wjedziesz w coś.
Wcześniej też się tak jechałem, o co ci chodzi?
Ale musiałem dyskutować z tym debilem.
O kuźwa!
Synek, ty wiedziesz?
Ale czekaj, trzeba zajechać do tego debila.
O, człowieku, co ty zrobił? Mówiłem.
Dobra, ojciec, chodź do tego pana, tam zobaczyć czy twoje auto.
Ale on przecież ten samochód jest zepsuty, no.
No nie wiem, no, ale chyba da się radę, da radę.
Dobra, już chyba da radę. Odpali? No patrz, no odpali, odpali.
Zobacz. No ten odpalił, ale ten twój jedzie.
To ja nie wiem, czy trzeba jechać.
Dobra, zajedziemy co. Jedziemy zobaczyć, jak tamte twoje auto.
Ty tam dojedziesz? Nie, moje auto to już chyba zepsute jest.
Ono do kasacji idzie. Twoje jest na... Moje przecież działa. O co ci chodzi?
No ale przecież... Dobra, dobra.
Dobra, gdzie ten pan w ogóle jest? A, to auto jest na pewno do kasacji.
Nie wiem. Dobra, chyba pewnie zaraz gdzieś się będzie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
No jak tam, jak tam?
Jak tam to auto?
No dobrze.
Ale chyba do kasacji.
Dobrze, tylko jest... No.
Do kasacji jest?
Jak z tym autem? Pan miał go naprawić.
No i ale
Do kasacji idzie?
takie auto to tydzień trzeba, no najlepiej.
Nie! Nie uda się, panie. To już tak pognieciony ojciec. To by trzeba było kupować nowe auto.
No widzę, widzę, co żeś narobił, ty draniu.
Patrz, co tu się stało. Patrz, co tu się stało. Patrz, nawet kanapa się rozciągnęła.
No widzę, widzę.
Dobra. A ten silnik już patrz, już i tak ledwo odpalał wtedy. Też odpalał tak, posłuchaj.
No, to chyba do kasacji idzie.
Widzisz, tak za cały czas.
Do kasacji najlepiej.
Dobra, niech pan te auto za... Dobra, te auto chyba do kasacji jest. Niech pan to zawiezie, a my jedziemy z ojcem do domu. Czy nie?
Dobra, dobra.
Ty chyba ten. Ja jadę do pracy, a ty tam do kolegi się chyba umówiłeś.
No na piwo, na piwo.
No to ja jadę.
To ja wysiadam.
Nie! Ojciec, zaś jesteś napity, ty mi nawet mówiłeś, że to jest w tym głównym mieście. Ja nie wiem, ty cały czas jesteś napity.
A co ty myślisz?
To masz sklerozę. Ten twój kolega przecież mieszka w tym głównym mieście.
No to ja se na nogach mogłem pójść.
Ty nie wiesz, ostatnio marudziłeś, że do szpitala szłeś. A to było ogólnie ten. To było ogólnie ten. A ty miałeś ojciec wczoraj urodziny. Faktycznie.
Ja to... No. A co z moim autem, no?
No to... Dostaniesz. Cierpliwości.
To ja poczekam. To jedź, ja poczekam.
To jeszcze nie tu ojciec. Pamiętaj.
No ale mówię, żeby jechał.
No ale jest czerwone, kurde. No i...
Ale ja idę spać, mam to gdzieś.
Dobra, idź spać. O, zgasł. Ważne, że tu nie można wyprzedzać. No, jesteśmy tutaj chociaż ty ten.
Dobra, synek, ja już widzę, że my chyba jesteśmy, więc ja se to tak nie pośpię.
Nie, no, ale ty poczekaj, ja cię pod jego blok zawiozę.
Gdzie to jedziesz?
No to jest tu przecież.
No, faktycznie. Ja nie wiem.
Tam chyba był nakaz, ale nieważne. Dobra, wysiadaj.
To zatrzymaj się. Dobra, nara, synek.
Dobra, a ja jadę do Domino, do pracy. A wreszcie nie byliśmy w sklepie wczoraj. A mama nie zorientowała się w ogóle. No to dzisiaj zrobię zakupy. Chociaż tam pracuję.
Uhuhu. Uhuhu. Jeszcze do tej zmiany biegów się nie przyzwyczaiłem. Dobra. Dobra, widzowie, zostawcie łapkę w górę, a każda łapka to dla naszego Janusza 10 zł, a każdy sub to jest 20 zł. Nara! I dawać wszyscy, cała ekipa, nara! Aha, fajna ekipa.